Z pokładu wyrzucono część balastu, co pozwoliło sterowcowi na tymczasowe zwiększenie wysokości. Ciemność sprawiła jednak, że załodze nie udało się naprawić poszycia statku.
Gdy 45 minut po północy L-33 przelatywał w pobliżu miasta Chelmsford, napotkał brytyjski myśliwiec pilotowany przez porucznika Alfreda Brandona.
Brandon zaczął strzelać i kilka razy trafił w sterowiec, ale ten się nie zapalił. Pilot wykonał zwrot i jeszcze raz podszedł do ataku.
Wtedy jego karabin zaciął się i Brandon nie mógł kontynuować ostrzału. Nie mogąc zrobić już nic więcej, zawrócił do bazy.
Ale załoga sterowca, mimo że przetrwała starcie z myśliwcem, nie miała powodów do radości. Wysokość wciąż malała.
Z gondoli wyrzucano kolejne przedmioty, w tym broń, ale nie dało to większego efektu.
Około godziny pierwszej sterowiec dotarł do przybrzeżnej wyspy Mersea. Wysokość była już jednak tak niska, że kapitan zdał sobie sprawę, że nie mają żadnej szansy na dotarcie do Belgii.
Wodowanie na morzu będzie zbyt niebezpieczne. Nie mamy wyjścia, musimy lądować awaryjnie w Anglii.